Auta w shortach, krótko i na temat. Honda Civic osiem z lat dwa tysiące piątym do dwa tysiące jedenastego. Macie do wyboru trzy wersje: hatchbacka U F O, sedana i coupé. Dzisiaj tylko o U F O, bo pozostałe wersje różnią się nie tylko wizualnie, ale także konstrukcyjnie, na przykład zawieszeniem. Korozja pojawia się sporadycznie, najczęściej pod uszczelkami szyb oraz pod zderzakami. Wnętrze jest bardzo pakowne i funkcjonalne. Duży bagażnik ponad czterysta pięćdziesiąt litrów, a kanapy można nie tylko składać, ale także nietypowo odchylać. Zawieszenie bezproblemowe, z przodu MacPherson, z tyłu belka. Najlepsza wersja to benzynowa jeden osiem i-VTEC sto czterdzieści koni z łańcuchem rozrządu. Jak masz L P G, to pamiętaj, że luzy zaworowe reguluje się tam śrubkami. Tańsze w zakupie są wersje jeden cztery, mają słabsze osiągi przy podobnym spalaniu. Diesel dwa dwa sto czterdzieści koni jest bardzo trwały i solidny, ale za to drogi w naprawach. Jest jeszcze dwulitrowa wolnossąca benzyna Type R. dwieście jeden koni to kosmos, szkoda tylko, że większość egzemplarzy jest albo po wypadku, albo zajechana. Civic U F O to jeden z najlepszych kompaktów z tamtego okresu i dlatego wciąż jeszcze warto brać go pod uwagę. Pozdro, cześć i do następnego.